Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo. Najpierw nas słychać, teraz będzie nas widać. Witamy Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Planszowe Bestie, czyli Paulina Teo z Łuczu. Dzisiaj jestem tak wyjątkowo z Teosem sam samiusieńki. I dzisiaj mamy dla Was grę Clash of Decks, która po polsku będzie się nazywała BaTalia. Właśnie specjalnie T z wielkiej litery napisane. Taki jest pomysł na wydanie tej gry. Grę w Polsce wyda wydawnictwo Strategos Games, któremu bardzo serdecznie dziękujemy za przekazanie deków do ogrania. Także dzięki nim właśnie będziemy mogli tę grę pokazać na streamie. Dzisiejsze tłumaczenie zasad będzie wyjątkowo szybkie, ponieważ gra ma bardzo proste zasady, szybkie do wytłumaczenia. W grze będziemy mieli do dyspozycji karty. Jest to gra karciana, gra dla zarówno jednego gracza, może być gra dla dwóch graczy, może być to również gra dla większej ilości graczy. W tym momencie różne tryby w tej grze będą się odbywały. W grze chodzi o to, żeby pokonać naszego przeciwnika. I teraz bardzo tutaj specyficznie będziemy sobie oznaczali poziom naszego życia, ponieważ każdy z graczy będzie zaczynał z 8 kartami w ręku. Jak te karty zdobędzie, to sobie za chwilkę o tym powiemy. I wśród, jakby poza tymi 8 kartami, będziemy mieli jedną kartę, która jest kartą bastionu oraz kartą fortu. Ona jest dwustronna. Zaczynamy zawsze rozgrywkę z bastionem, który jest w tej górnej części. Później tasujemy pozostałe 8 kart, które nam zostało i te karty wykładamy potasowane po kolei, ponieważ kolejność tych kart będzie miała duże znaczenie, na naszą podstawkę, ewentualnie trzymamy je po prostu w ręku. Dzisiaj będziemy korzystali sobie z podstawek od Warboxa, takich właśnie ze sklejki, ale generalnie w ręku również te karty można trzymać. No i teraz, mając te karty już u siebie na ręku, spoglądamy na dalszą część naszego pola bitwy, czyli mamy tutaj pokazane dwa mosty. Bardzo ważne jest to, żeby przed grą ustalić, który z tych mostów będzie górny, i w naszym przypadku to będzie ten most, i który z tych mostów będzie mostem dolnym. I teraz będziemy rozpoczynali grę. W grze będziemy zagrywali te karty przed siebie na wybraną linię, bądź jeśli to są kreatury, bądź jeśli są to czary, to będziemy te karty po prostu rzucali na pole bitwy. One będą nam w pewien sposób na pole bitwy afektowały. Co jest bardzo istotne, gracz, który rozpoczyna, będzie miał do dyspozycji 6 punktów many. Mana to koszt many, jeśli chodzi o kartę, to jest ta wartość w lewym górnym rogu. Czyli mając 6 punktów many, będę mógł zagrywać karty.
I druga ważna sprawa, która jest w tej grze, karty mogę zagrywać maksymalnie 4, w sensie maksymalnie 4 karty mam do wyboru. Pierwsze, które są po mojej najbardziej skrajnie lewej stronie, tak? Czyli pierwsze 4 karty są karty z puli, których mogę zagrać kartę, oczywiście patrząc na ich koszt. Czyli ja rozpoczynając, mając 6 punktów many, mógłbym zagrać powiedzmy jedną kartę, tak? Wystawić ją sobie gdzieś na pole bitwy. No i mam jeszcze do dyspozycji 3 punkty, więc drugą kartę mogę albo wystawić dokładnie w tę samą linię i wtedy ustawiam ją zawsze za kartą, którą już położyłem, albo ustawiam ją w drugą linię i gracz, który się wystawia, będzie się wystawiał po jednej stronie mostu. Gracz przeciwny będzie się wystawiał po drugiej stronie mostu. Co jest bardzo istotne, w momencie, kiedy mamy te punkty many i mamy te stwory do wyboru, to mając taką sytuację, zróbmy sobie to w ten sposób, tak żeby Wam pokazać jedną ważną, istotną rzecz. O, mamy taką sytuację, tak? Czyli mamy te stwory w ten sposób ułożone. Tu mamy czar o koszcie 1, stwory 2 o koszcie 3, 1 o koszcie 4 i tutaj kolejny o koszcie 3. Mogę zagrać karty z maksymalnie 4 kart, które mam przed sobą, tak? Z tych pierwszych 4. No i teraz decyduję się powiedzmy na zagranie Barona. Baron kosztuje mnie 3 punkty many i w tym momencie ta pula kart, które mogę zagrać, rozszerza mi się o kolejną kartę. Czyli ten upiór, który wcześniej był na piątym miejscu, on również wchodzi w pulę tych 4 kart do wyboru i w tym momencie mogę sobie tego upiora po prostu też zagrać na pole bitwy. W momencie, kiedy ja wykonam swoją akcję i wystawię swoje karty, mamy fazę ataku, czyli potwory będą mogły atakować. Ważna sprawa, podobnie jak w grach typu Magic the Gathering, potwory mają coś takiego jak Summoning Sickness, czyli taką chorobę przywoławczą, czyli w momencie, kiedy ja wystawię kartę na pole bitwy, jeśli nie ma ona jakiejś specjalnej zdolności, to w tym momencie ta karta w pierwszej swojej turze zaraz po wystawieniu nie może atakować, czyli ja je po prostu wystawiam, w tym momencie te karty niczego więcej by nie zrobiły. I teraz przechodzimy do tury naszego przeciwnika i od tej właśnie drugiej tury i w każdej kolejnej ilość punktów many, którą będziemy posiadali, będzie determinowała nam ilość kart, które posiadamy na ręce, łącznie z kartą bastionu. Czyli w tym momencie, jeśli tura przeszłaby do Teosa, który ma swoją początkową rękę złożoną z 8 kart i dziewiątą kartą jest właśnie bastion, to Teos już do dyspozycji ma 9 punktów many, tak? Czyli będzie mógł zagrać albo większe, albo większą ilość kart, jednak dalej obowiązuje go ograniczenie 4 pierwszych kart. Oczywiście bastion jest pomijany, jeśli jest pierwszą kartą, czy jeśli miałbym go gdzieś tutaj pomiędzy włożonego, o czym zaraz sobie powiemy, to w tym momencie on się w tę pulę nie wlicza. No i gracz przeciwny będzie wystawiał swoje karty.
z tego zakresu. Również w pierwszej turze po wystawieniu one nie będą atakowały, chyba że będą miały jakieś specjalne zdolności. Załóżmy, że Teos wystawi jakąś jedną kartę, powiedzmy do górnej alei, ok, jest abominacja i tutaj ta abominacja nie ma żadnej specjalnej umiejętności, więc wraca tura do mnie. I teraz ja w swojej turze mam 3, 6, 7 kart na ręce, czyli mam 7 punktów many. I te punkty many znowu mogę rozdysponować. Wystawiając jakieś kreatury, powiedzmy, że wystawię sobie jeszcze dwie kreatury. I teraz w momencie, kiedy ja już wystawiłem swoje kreatury, wydałem swoje punkty many, przechodzimy do fazy ataku. Te kreatury już wcześniej były na stole, więc one już nie mają tego swojego zmęczenia, tego swojego sicknessu, czyli one będą normalnie atakowały. W jaki sposób ten atak się odbywa? Rozpatrujemy atak zawsze od ostatniego rzędu, tak? Od ostatniej karty, która jest na samym końcu w naszym ciągu kart. Tutaj nie mamy limitu kart, które mogą być obok siebie i rozpatrujemy je zawsze od górnej alei i dopiero później przechodzimy do dolnego mostu i później rozpatrujemy ataki, tak? Czyli w moim przypadku partyzant byłby jednostką, która jako pierwsza by zaatakowała i on akurat może zaatakować, ponieważ ma taką zdolność, która daje mu tak zwanego haste'a, czyli on od razu po wejściu może zaatakować. I w tym momencie ten partyzant atakuje i teraz atakuje zawsze pierwszą kreaturę, która jest po drugiej stronie tego samego mostu, tak? Czyli w tym momencie partyzant zaatakowałby abominację. Partyzant ma swoją siłę ataku, która jest w lewym dolnym rogu pokazana i swoją wartość punktów życia, która jest po prawej stronie, podobnie jak abominacja. W tym momencie partyzant atakuje abominację za 3 punkty ataku, czyli abominacja ma jeszcze jeden punkt życia, tak? Nie zaznaczamy tego niczym, to jest po prostu jakby liczone w pamięci. No i przechodzimy do drugiej kreatury, w tym momencie baron również atakuje, ponieważ nie ma nic innego, nie ma innego celu, no to atakuje również abominację, w tym momencie atakuje ją za 3 punkty ataku, czyli łącznie tej abominacji zadałem 6 punktów ataku, ona ma 4 punkty życia, ale te obrażenia dodatkowe nie przechodzą dalej, czyli w tym momencie po prostu ta abominacja spada. No i teraz co się dzieje, jak karta spada? Jak karta spada, wraca do ręki właściciela na sam koniec kolejki, tak? Czyli w tym momencie, gdyby karta wróciła do mnie, gdyby ta abominacja była zagrana przeze mnie, to ja ją biorę, nie mam żadnego discardu, tylko odkładam ją z powrotem tutaj na mój stojak, tak? I te wszystkie karty będą wracały po prostu do właścicieli. W drugiej sytuacji mamy tą dolną linię. Tutaj wystawiłem tego brutala, tak? Dobrze mówię?
Brutala.
Brutala. Ten brutal ma sickness, czyli on nie zaatakuje, więc przechodzę dalej, ale już upiór był wcześniej na planszy, więc upiór normalnie zaatakuje. Nie ma żadnej jednostki w dolnej alei, tej abominacji już nie ma. Nie ma żadnej jednostki w dolnej alei, więc upiór atakuje bastion. I to jest sposób na odbieranie punktów życia przeciwnikowi. I teraz w jaki sposób to działa? Znowu pokażę to na swoim stojaczku, tak? No, po prostu dla uproszczenia.
Karta bastionu, jak Wam mówiłem na początku gry, zawsze jest po tej lewej stronie na najbardziej skrajnym polu. W momencie, gdybym przyjął 3 punkty obrażeń, ponieważ upiór ma 3 punkty ataku, to muszę przesunąć bastion o 3 pola, tak? Raz, dwa, trzy. Czyli mój bastion wylądowałby pomiędzy tymi dwoma kartami, tak? Gdyby była sytuacja, w której gracz doprowadziłby do tego, że bastion wywędruje na sam koniec ręki, to w tym momencie momentalnie ten bastion zabieramy, odwracamy na stronę fortu i przesuwamy go z powrotem na początek kolejki. I w tym momencie znowu fort będzie dostawał obrażenia, jeśli już nie będzie jednostek na linii, i w momencie, kiedy za drugim razem ta karta dojdzie na sam koniec naszej ręki, po prostu przegrywamy, przeciwnik momentalnie wygrywa. I to jest tak naprawdę cel gry. Zauważcie, że w momencie, kiedy miałbym sytuację, w której ten bastion mam w tym miejscu i Teos jakimś spelem albo jakąś kreaturą zniszczyłby moją kreaturę ze stołu, to zauważcie, że każda kreatura, którą zniszczy Teos, leczy mnie w pewien sposób, ponieważ mam wtedy więcej punktów życia. Co więcej, jeśli ja zagram jakąś kartę z ręki sprzed bastionu, powiedzmy, że to jest właśnie ten czar, który po zagraniu, jak te karty odrzucone, pokonane, wraca do mnie na koniec, to wtedy również jest to taki, powiedzmy, mechanizm leczenia i w ten sposób będę w stanie bronić się po prostu przed tym, żeby Teos nie zniszczył mojego bastionu. I w ten sposób będziemy grali tura po turze. Ważne rzeczy, czyli właśnie ilość punktów many, to, że możemy zagrać do czterech, spośród czterech pierwszych kart w ręce, no i przegrywamy w momencie, kiedy karta nam dojdzie do koniec, odwróci się i jeszcze raz dojdzie na koniec. Tyle jeśli chodzi o te podstawowe zasady. Poza tym, że karty posiadają swój koszt many, swój atak oraz swoją obronę, karty będą miały swoje specjalne zdolności. I to jest też takie trochę clue tej gry. W wariancie podstawowym mamy te zdolności opisane również na takich kartach pomocy. I te zdolności tutaj będą mogły nam robić różne rzeczy. Nie będę ich dokładnie opisywał, ale one generalnie będą sprawiały, że jakiś stwór będzie nieafektowalny przez, nie będzie raniony przez spele, będzie mógł atakować dalej, jeśli pokona kreaturę, będzie dawał pewne aury, nakładał na inne swoje jednostki, będzie mógł wykonywać jakiś atak przebijający, czyli zaatakuje pierwszą jednostkę i później następną jednostkę w rzędzie, więc te umiejętności tutaj są takie mocno tricky i tak naprawdę na tych umiejętnościach głównie będziemy się skupiali, jeśli chodzi o strategię naszej rozgrywki. Na tym, żeby właśnie pokonać bastion i fort przeciwnika.
I tyle, jeśli chodzi o te podstawowe zasady. Powiedzmy sobie jeszcze, że mamy różne warianty, różne możliwości grania w tę grę, ponieważ w wersji podstawowej, w takiej talii podstawowej mamy 36 kart i te 36 kart stanowią 4 predefiniowane deki do rozgrywki, gotowe po prostu do gry. I teraz te predefiniowane deki to jest ten pierwszy podstawowy sposób na granie, czyli Teos sobie wybiera jeden dek, ja sobie wybieram drugi dek, mamy te karty już jakby ustalone z góry, wiemy, kto jakimi kartami będzie grał, te karty tasujemy, ustawiamy bastion na przedzie i po prostu będziemy ze sobą walczyli i to Wam pokażemy w pierwszej naszej rozgrywce dzisiaj. Drugi tryb jest dużo ciekawszy, to już Wam zaspoileruję. Oczywiście jest ojejku, uciekło mi słowo, jest przeznaczony dla graczy, którzy już rozegrali te pierwsze gry, tak? I troszkę lepiej się czują w tych grach karcianych, ponieważ bierzemy karty, bierzemy 16 kart czyli bierzemy tak naprawdę obie talie, tak? 16 kart właśnie z gry. Te karty tasujemy dokładnie. I teraz przed samym rozpoczęciem gry wystawiamy, losujemy oczywiście, kto będzie zaczynał, wystawiamy sobie spośród tych wszystkich przetasowanych kart, czyli mamy tutaj dwa deki wtasowane, wystawiamy sobie 4 karty. No i teraz załóżmy, że Teos będzie zaczynał, czyli Teos jako pierwszy spośród 4 kart wybiera kartę do siebie. Teraz ja jako drugi gracz będę wybierał dwie karty. Załóżmy, że będę chciał upiora i będę chciał barona. I do Teosa automatycznie ląduje ostatnia karta, czyli w moim deku już będą te dwie karty. No i wystawiamy kolejne 4 karty. Ponieważ ja wcześniej zaczynałem, to teraz Teos zaczyna, wybiera swoją pierwszą kartę do deku.
Ja zaczynałem.
A ty zaczynałeś, przepraszam. To teraz ja zaczynam. Załóżmy, że będę chciał jakiś czar, więc wezmę sobie anihilację. Teos wybiera dwie karciochy, no i ostatnia karciocha trafia do mnie. I tak będziemy sobie te karty rozkładali, wybierali do momentu, kiedy obaj gracze będą mieli po prostu 8 kart w ręku. Ostatnie 4 karty wystawiamy, ja wybieram jako pierwszy, Teos wybiera sobie dwie karty, no i ostatnia karta trafia do mnie. I to jest właśnie ten drugi tryb, czyli taki draft tych kart na początku gry. Te karty oczywiście tasujemy ze sobą, no i jak w podstawowej wersji wystawiamy sobie te karty, czy to na ręku, czy na stojaczek, właśnie w losowej kolejności na początku gry. A zagrywamy oczywiście pierwsze 4. Kolejne tryby to są właśnie tryby albo solo, gdzie gramy z automą, albo gramy sobie w 4 osoby. W tym momencie te mosty będą jakby ustawione pomiędzy graczami, tak? I będziemy sobie walczyli znowu przy multiplayerze, który jest kolejnym trybem, są kolejne tryby, tak? Bo możemy grać w dwójkę przeciwko AI, możemy grać każdy na każdego, możemy zagrać drużynowo 2 na 2, tak? <coughs> Przepraszam. Więc tych możliwości jest całkiem sporo. Dodatkowo już instrukcja też nam mówi o tym, że mając dodatkowe talie kart, ponieważ oprócz talii podstawowej będą również dostępne talie z rozszerzenia. I te talie z rozszerzenia będą miały troszkę inne umiejętności, będziemy mogli je dołączyć do naszego draftu, będziemy mogli sobie tymi kartami bez problemu grać. I też instrukcja mówi nam o tym, że będziemy mogli rozgrywać takie wersje, gdzie będziemy mutowali nasze karty, tak? Czyli będziemy zmieniali im statystyki. No generalnie zabawy jest bardzo, bardzo dużo i w ten sposób gra będzie się toczyła. Oczywiście do momentu, w tym przypadku w trybie dwuosobowym, do momentu, kiedy któryś z graczy jeden drugiego nie pokona. Czy coś jeszcze jest istotne, o czym zapomniałem? Tak, ważna sprawa jest taka, że ponieważ ten bastion nam wyznacza punkty życia, to nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której wszystkie karty rozegramy i zostanie nam na ręce tylko i wyłącznie bastion, bo w tym momencie automatycznie byśmy od razu przegrali. Muszę mieć przynajmniej jedną kartę w ręku poza bastionem i tej ostatniej karty już zagrać nie mogę, nawet jeśli stać mnie na to, żeby ją zagrać. I kolejna sprawa, którą też zobaczycie w trakcie naszej gry, że te obrażenia, które zadajemy, one też będą jakby ważne, z jakiego źródła one pochodzą i one będą źródło po źródle rozpatrywane, czyli tutaj będzie troszkę inaczej niż powiedzmy w Star Realmsach czy w Hero Realmsach, gdzie te wartości obrażeń sumujemy i zadajemy sumarycznie, tylko tutaj każde źródło, które zadaje obrażenia, będzie je zadawało osobno, to będzie miało znaczenie dla pewnych efektów w trakcie gry. Czy ja o czymś zapomniałem?
No, wydaje mi się, że wszystko powiedzieć.
Okej, no miało być 5 minut, wyszło 17, także troszeczkę przeciągnąłem. Słuchajcie, przypominamy, że BaTalia to jest gra, której jeszcze u nas nie ma. Szczęśliwcy mogli ją uzyskać podczas planszówek w Spodku, właśnie spod wydawnictwa Strategos Games. Serdecznie polecamy Wam obserwować ich chociażby fanpage na Facebooku, gdzie będzie więcej informacji, kiedy ta gra wyjdzie. My oczywiście też będziemy Was o tym informowali, jak to będzie wyglądało, jaki będzie ten proces wydawniczy. Wydawnictwu serdecznie dziękujemy za przekazanie nam talii do gier. My za chwilkę ruszymy z rozgrywkami, a teraz jeszcze dziękujemy serdecznie naszym patronom, którzy to wspierają rozwój naszego kanału, czyli Wspieracz Anonimowy, Rizor, Razem Mamy Wszystko, Misiu, Patel SMP, Zakazany Nick, Piechu oraz Mariusz. To są osoby, dzięki którym cały czas podnosi się jakość naszych rozgrywek, jakość naszych nagrywek, także serdecznie Wam dziękujemy, zachęcam również do wspierania. No i co? Uciekamy na sekundkę i zaraz do Was wracamy z batalią od Strategos Games, także bryby.
Zapraszamy na przerwę.
Planszowe bestie.